Rodzina królewska bogaci się w sposób, który dla wielu osób może być nie do przyjęcia. Niewiarygodne doniesienia na temat księcia Karola obiegły media. Internauci są zszokowani, nie spodziewali się tego, że takie czyny mogą być zgodne z obowiązującym prawem. Pojawiły się liczne głosy, że takie gromadzenie majątku jest niemoralne. Brytyjska rodzina królewska ma sympatyków i fanów na całym świecie. Szczególnie duże zainteresowanie budzą w ostatnim czasie najmłodsi członkowie szlacheckiego rodu. Wszyscy pokochali następcę tronu, księcia Williama, jego śliczną żonę, Katarzynę, a także trójkę ich dzieci. Nie brakuje również entuzjastów młodszego wnuka królowej Elżbiety II, księcia Harry'ego, który przed rokiem, wspólnie z byłą aktorką, Meghan Markle, powitał na świecie pierwszego syna, Archiego. Ojciec książąt, Karol, pozostaje w cieniu swoich pociech. Teraz światło dzienne ujrzały szokujące fakty. Książę Karol nie należy do grona najbardziej lubianych członków rodziny królewskiej. Wielu fanów dynastii Windsorów wciąż nie wybaczyło mu romansu z Camillą Parkes-Bowles, który był rzekomo bezpośrednim powodem rozwodu z u Brytyjczyków, księżną Dianą. Mimo że królowa ludzkich serc nie żyje od ponad 2 dekad. Książę Walii i księżna Kornwalii muszą zmagać się z wieloma cierpkimi słowami. Doniesienia, które niedawno pojawiły się w mediach, z pewnością nie poprawią tej trudnej sytuacji. Niektórzy poddani uważają, że rodzina królewska nie powinna być finansowana z podatków. Mimo że royalsi są wizytówką Zjednoczonego Królestwa, wiele osób irytuje się, obserwując ich wystawny, luksusowy styl życia. O gigantycznej fortunie Windsorów dyskutuje się od wielu lat. Ostatnio temat jest wyjątkowo głośny, a to w dużej mierze za sprawą wyprowadzki księcia Harry'ego i Meghan Markle do Stanów Zjednoczonych. Para, mimo rezygnacji z tytułów książęcych, nadal jest finansowana przez księcia Karola. Tabloid The Telegraph przyjrzał się ostatnio funduszom księcia Walii. Okazało się, że w Wielkiej Brytanii nadal obowiązuje archaiczne prawo, na mocy którego rodzina królewska ma prawo do bogacenia się kosztem zmarłych poddanych. Majątek mieszkańców Kornwalii, którzy nie sporządzili testamentów i nie mieli dziedziczących po nich krewnych, trafia do kieszeni księcia Karola.